Cześć, witam Cię serdecznie. Nazywam się Krzysztof Król i w dzisiejszym filmie chcę opowiedzieć Ci o tym, jak mieć w życiu więcej pieniędzy. Jeśli chcesz dowiedzieć się, gdzie leży sekret, ten film jest właśnie dla, dla Ciebie. Zaczynajmy więc! No pieniądze bardzo często pojawiają się tutaj u nas na kanale Wyzwania dziewięćdziesiąt dni Akademii Biznesu, ponieważ jest to jeden z najważniejszych obszarów tak naprawdę naszego życia. Jest to rzecz, bez której no nie da się obejść i nawet ci, którzy powtarzają ciągle, że pieniądze szczęścia nie dają, że są nieważne, że są niepotrzebne, czy że są złe, no to i tak sami te pieniądze potrzebują mieć i tak sami pracują prawdopodobnie dziesięć godzin dziennie, poświęcając większość czasu swojego życiowego na to, żeby właśnie te pieniądze zarobić. Po to, żeby utrzymać siebie, swoją rodzinę, zapewnić jej bezpieczeństwo. No więc nie będziemy dyskutować w ogóle nad tym, czy pieniądze potrzebne są, czy nie. Jeśli jesteś tutaj, to prawdopodobnie wiesz, że są potrzebne w życiu, chcesz mieć ich więcej, no i chcesz dowiedzieć się, jak to zrobić. Mi udało się w życiu zbudować dwudziestomilionowy majątek i nie był to majątek, który gdzieś tam odziedziczyłem, albo miałem farta, albo wygrałem na loterii. Jest to efekt kilkunast-, kilkunastoletniej w sumie dla mnie przygody z biznesem, stworzenia kilkunastu różnych firm na różnych kontynentach, przeżycia po drodze trzech bankructw, także znam wszystkie oblicza tak naprawdę sytuacji finansowej, bo całość zbudowałem sam i miałem okresy w życiu, kiedy było bardzo ciężko <laughs> i teraz mogę cieszyć się okresami, które już można nazwać łatwo wolnością finansową. Więc też życzę Ci, żeby udało Ci się to kiedyś zbudować. No i myślę, że właśnie moje doświadczenie, moja wiedza, którą dzisiaj chcę Ci przekazać, będzie tutaj bardzo wartościowa. Pierwszą rzeczą, nad którą w ogóle powinieneś się zastanowić, to jest to, dlaczego chcesz mieć te pieniądze. Dlaczego chcesz mieć te pieniądze? Po co Ci one w życiu? Bo człowiek, jeśli nie ma celu, co więcej, jeśli ten cel nie jest powiązany z konkretnymi emocjami, które ci te pieniądze przyniosą, to nie będzie chciało ci się go osiągać. Bo w życiu nie jest tak, że pieniądze nam się zdarzają przypadkiem. Nie jest tak, że nagle dostajemy podwyżkę razy trzy swojej pensji, nie jest tak, że nagle na naszym koncie pojawiają się wielkie miliony, tylko zawsze jest to efekt jakiegoś naszego działania, naszych decyzji, co więcej, dosyć sporego wysiłku, który trzeba włożyć w długim właśnie czasie, żeby, żeby ten majątek zbudować. Więc musisz doskonale wiedzieć, co ma być celem tego twojego działania. Dlaczego masz pracować ciężko? Dlaczego masz pewnych rzeczy sobie na przykład odmawiać, nie kupić nowego telefonu czy nowego telewizora po to, żeby zaoszczędzić kolejną jakąś porcję pieniędzy? Dlaczego masz to robić? Więc musisz na to sobie pytanie odpowiedzieć, bo bez tego tak naprawdę nigdy nie będziesz bogaty. Większość ludzi nie dlatego się bogaci, że po prostu no, kochają mieć pieniądze, tylko dlatego, że to dla nich coś symbolizuje, że bogactwo daje im na przykład odpowiedni standard życia, że daje im poczucie bezpieczeństwa, że daje poczucie bezpieczeństwa dla ich rodziny, daje im pewne możliwości robienia czegoś, czego bez tych pieniędzy nie mogliby robić. I dlatego właśnie chcą się bogacić. I nawet jak budują później swój majątek, już jakiś kapitał, inwestują w pewne rzeczy, to też nie po to, żeby po prostu robić to sztukę dla sztuki, chociaż znam też takich, <laughs> którzy się zdarzą, ale myślę, że to są naprawdę jednostki, Natomiast zdecydowana większość po prostu robi to po to, bo wiedzą, że na przykład to zapewni przyszłość i bezpieczeństwo dla ich rodziny, dla ich dzieci i dzięki temu właśnie ku temu, ku temu po prostu zmierzają, nie? Więc to jest pierwsza rzecz. Warto też zastanowić się nad tym, co blokuje cię przed zdobywaniem tych pieniędzy, co blokowało cię dotychczas, bo no skoro być może już ten cel miałeś ustalony od jakiegoś czasu, chcesz mieć na przykład piękny dom, czy wspaniałe życie, bezpieczeństwo finansowe, jakiś samochód, inne jakieś tam cele, czy wakacje, podróże po świecie, ale co ci przeszkadzało dotychczas, nie? Co cię blokowało przed tym? Bo przecież no, te decyzje wszystkie, które zapadają w twoim życiu, które później mają bezpośredni wpływ na jakość twojego życia, no bo twoje życie jest odbiciem twoich decyzji. Ono nie jest przypadkiem, ono raczej nie przydarza ci się, tylko ty kreujesz swoje własne życie. No i dlaczego dotychczas jeszcze nie udało ci się tego osiągnąć? Warto się tutaj zastanowić, bo być może w twojej głowie są właśnie jakieś blokady i ograniczenia, które nie pozwolą ci w najbliższym czasie, żeby zbudować właśnie takie, taką jakość życia, jakiej byś pragnął. I tutaj od razu, zanim przejdziemy sobie dalej, to chcę gorąco Cię zaprosić, gorąco Cię zaprosić na dwa darmowe szkolenia, które poprowadzę dla Was już w najbliższą niedzielę. O godzinie trzynastej będzie to szkolenie z marketingu internetowego, więc szkolenie przeznaczone dla wszystkich osób, które chcą kiedykolwiek zarabiać w jakikolwiek sposób pieniądze przez internet. Bardzo wartościowe szkolenie, gdzie pokażę Wam na konkretnych, praktycznych przykładach z moich firm, jak właśnie my nawet rozdysponowujemy miesięcznie po sto dwieście tysięcy złotych na płatny marketing. Chcesz zobaczyć, jak to, jak to się robi z fantastycznymi wynikami? No to właśnie na to szkolenie możesz się zapisać, bo jest ono zwłaszcza, że darmowe. A o godzinie siedemnastej poprowadzę szkolenie na temat tego, jak zaplanować całe swoje życie. Czyli najpierw odkryć właśnie te swoje cele, jeśli jeszcze ich nie masz odkrytych, następnie je sprecyzować, następnie ułożyć do tego konkretny plan i jak ten plan zrealizować. Więc takie bardzo ważne szkolenie na temat tego po prostu, jak osiągnąć w życiu sukces, jak zastosować te najskuteczniejsze strategie, żebyś przy najmniejszym możliwym wkładzie swojej energii, emocji czy czasu miał jak najlepsze wyniki. To szkolenie o siedemnastej też jest darmowe, więc jeśli chcesz się zapisać na jedno z nich bądź na obydwa szkolenia, pod tym filmem znajdziesz od razu tutaj linka właśnie z zapisem. I druga waż-, bardzo ważna sprawa to jest to, że już od jakiegoś czasu tutaj, czy na Facebooku, czy na YouTubie, czy w innych kanałach przypominam Wam, że można już nabywać bilety na Szkołę Wygranych dwa tysiące dwadzieścia. Wszyscy pytacie mnie właśnie, i Krzysiek, jak można się z Tobą spotkać, jak można się zobaczyć w ogóle, czy robisz jakieś szkolenia na żywo, czy robisz jakieś szkolenia w Polsce? No to tak, moi drodzy, na wszystkie te pytania jest odpowiedź tak. I co więcej, to szkolenie właśnie jedenastego stycznia dwa tysiące dwudziestego odbędzie się w Tauron Arena Kraków, który jest obiektem, no, który tam do dwudziestu tysięcy osób potrafi pomieścić. Przeogromna hala, gdzie zrobimy po prostu dla Was taki niesamowity dzień, takie przeżycie przy laserach, oświetleniu, nagłośnieniu, Z takim powerem, że na takich imprezach jeszcze w życiu nie biłeś, nie byłeś czy nie byłaś i będzie to właśnie szkolenie połączone z imprezą integracyjną. E, czyli taka, można powiedzieć, impreza motywacyjna, bo będzie tam i trochę wiedzy, i bardzo dużo właśnie różnych podróży w głąb twojej wyobraźni, żeby sobie pewne rzeczy poukładać, pewne rzeczy poodkrywać. Będzie bąbelek też na żywo, ale połączone to no, z najgrubszą imprezą, jaką tylko możesz sobie wyobrazić. E, więc, więc bilety już można nabywać. Słuchajcie, strona jest szkoła wygranych kropka p l, wystarczy wejść tam, na dole kliknąć przycisk, od razu zostaniesz przekierowany na stronę właśnie odpowiednią Ticketmastera, to jest taka największa w Polsce firma, która właśnie sprzedaje bilety na różne koncerty, wydarzenia, eventy. No i tam możecie już sobie rezerwować te miejsca. Oczywiście warto to zrobić teraz, bo są jeszcze najniższe ceny. Teraz jeszcze w tej pierwszej sprzedaży. Dodatkowo no później już nie będzie tych miejsc blisko sceny, więc będziesz musiał gdzieś tam z tyłu siedzieć, a hala jest no naprawdę przeogromna, więc te osoby z tyłu no to niewiele tam będą widzieć, <laughs> więc rezerwuj sobie bilet, a my jedziemy dalej, my jedziemy dalej. Kolejna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to jest to, żeby zacząć obiektywnie po prostu patrzeć na swoje różnego rodzaju wady i zalety. Patrzeć właśnie w ten sposób, żeby te rzeczy, które masz dobre, to w czym jesteś dobry, po prostu pielęgnować, a niekoniecznie na siłę iść tylko dlatego, bo na przykład coś jest modne, modny jest to czy tamto, gdzieś napisali w gazecie, że taki zawód daje dużo pieniędzy i tak dalej. Nie warto na to patrzeć, raczej patrzeć na swoje własne predyspozycje, co ciebie interesuje, w czym jesteś dobry, co, co lubisz robić, co umiesz dobrze robić i na tej podstawie właśnie wybrać sobie jakieś przyszłe zajęcie, nie? Kolejna rzecz to jest to, żeby właśnie zrewidować swoje w ogóle podejście do pieniędzy, bo to może być jedną z też z blokad twoich, że po prostu uważasz pieniądze za coś złego, że negatywnie patrzysz na ludzi, którzy są bogaci. U nas w kraju niestety jest to bardzo popularny pogląd właśnie, że bogaci no to na pewno musieli nakraść. No patrząc na tam lata dziewięćdziesiąte, to to wtedy <laughs> mogło mieć coś tam wspólnego. Natomiast no, w dzisiejszych czasach już naprawdę możliwości są przeogromne. Każdy może robić ten biznes, każdy może robić wspaniałą karierę, każdy może się bogacić. I, i szczerze mówiąc, wszystkich ludzi, których ja znam, którzy mają po trzydzieści parę, czterdzieści parę lat, którzy zarobili już w życiu miliony, są to uczciwi ludzie i na pewno nikogo nie okradli, więc, więc warto sobie zrewidować po prostu tego, jakie ty masz podejście do pieniędzy. Kolejna sprawa to jest przygotowanie się na to, żebyś ustalał sobie odpowiednie priorytety. Bo na pewno, żeby zarobić jakieś ponadprzeciętne pieniądze, będziesz musiał poświęcić ponadprzeciętną ilość czasu, sprytu, swojej energii życiowej, emocji. Będziesz musiał właśnie włożyć w to, żeby mieć po prostu więcej niż inni, musisz zrobić coś więcej niż inni. Więc trzeba będzie przygotować się na pewne poświęcenia, dlatego ja was wszystkich namawiam, że im jesteście młodsi, no w zasadzie im wcześniej wystartujecie, bo nawet ktoś, kto ma pięćdziesiąt lat i będzie dalej zwlekał i zacznie dopiero w sześćdziesiątce, no to zajmie mu na przykład dwadzieścia lat zarobienie tych dużych pieniędzy, no i później trochę braknie czasu, żeby się tym cieszyć, nie? Więc, więc im szybciej zaczniesz po prostu, a lepiej zacząć od razu, dlatego właśnie w niedzielę na tych dwóch darmowych szkoleniach wam pokażę po prostu, jak działać. Dostaniecie no, przeogromną porcję wiedzy, więc przypominam, zapisujcie się w komentarzu podpiętym, macie linki. Natomiast, natomiast tak jak mówię, trzeba się przygotować na to, że to będą pewne jakieś poświęcenia. No nie, nie można po prostu siedząc na kanapie przed telewizorem, jedząc chipsy, liczyć na to, że się staniesz bogatym człowiekiem. Nie ma takiej opcji. <laughs> Nie ma takiej opcji. Dalej, kolejna sprawa to jest to, żeby właśnie zacząć otaczać się odpowiednimi ludźmi. Być może jesteś osobą, która dotychczas w swoim otoczeniu nie miała przedsiębiorców, ludzi, którzy robili jakąś spektakularną karierę. Nie masz tych wzorców do naśladowania, nie masz wzorców myślowych. I warto wtedy zastanowić się, co mogę z tym zrobić. I ja powiem Ci też, pomimo tego, że ja stworzyłem piętnaście firm, to u mnie w rodzinie, oprócz jednego kuzyna, z którym nigdy jakiegoś nie miałem tam dużego kontaktu, to nikt nie miał firmy, nikt nie miał swojego biznesu. Więc ja musiałem wszystkiego nauczyć się sam. Co więcej, wśród moich znajomych i przyjaciół też nikt nie miał biznesu, no bo gdzie tam w liceum ktoś z moich kumpli myślał o biznesie. Na studiach już niektórzy myśleli, no ale na myśleniu się kończyło, nie? Więc, więc nie miałem tych wzorców do naśladowania, więc ja musiałem się sam szkolić ze szkoleń, z książek, korzystać z tego, zwłaszcza że w Polsce wtedy, no kilkanaście lat temu nie było jeszcze tej wiedzy takiej dostępnej, także sam musiałem wyszukiwać te materiały gdzieś ze Stanów Zjednoczonych, żeby po prostu uczyć, jak się ten biznes robi, jak się ogarnąć w tym. To samo dotyczy budowania kariery, czy właśnie zarabiania pieniędzy, czy oszczędzania pieniędzy, czy inwestowania pieniędzy. Tych rzeczy po prostu trzeba się nauczyć i najlepiej mieć też w swoim otoczeniu ludzi, którzy no, też będą ten biznes robić. Więc nawet jeśli nie masz gdzieś dookoła siebie po prostu takich ludzi, to zacznij nad tym pracować. Ja też nie miałem, a jak widzisz, udało mi się. Więc, <laughs> więc nie każdy rodzi się, wiesz, w czepku, czy jak to się mówi, i, i nie, nie każdy po prostu ma takie możliwości od razu na starcie, jakieś lepsze bonusy w sensie bogatych rodziców, albo, albo właśnie przedsiębiorczych rodziców, albo jakieś tradycje rodzinne, nie, firmowe, gdzie łatwo mu wystartować wtedy, bo od małego z mlekiem matki niejako wysysa ten biznes. Więc no ja czegoś takiego nie miałem, więc tak jak ty również, tak samo, a raczej ty tak jak ja, możesz po prostu tego się nauczyć. Warto zaczą- zacząć otaczać się ludźmi właśnie, którzy są ambitni, którzy chcą coś robić w życiu, bo zobaczysz, że od nich nie tylko będziesz czerpać inspiracje, nie tylko jakieś ciekawe informacje, nie tylko będą się dzielić z tobą twoim doświadczeniem, ale przede wszystkim właśnie będą dawać ci odpowiednie wzorce do naśladowania. Będziesz w stanie dzięki temu po prostu, yy, no, czuć się, że idziesz w dobrym kierunku. Jeśli jesteś pośród ludzi, którzy sami nie chcą się rozwijać, siedzą w tej samej pracy, na tym samym stanowisku, z tą samą pensją od dziesięciu lat, no to, to ciężko ci będzie się wybić ponad to towarzystwo. Oni będą wręcz negować wszelkie twoje próby, żeby coś zmieniać. Oni są mistrzami status quo, chcą, żeby było bezpiecznie, chcą, żeby było tutaj wygodnie, a nie żeby było pięknie. Więc możesz poszerzyć. Ja bardzo często doradzam. W Akademii Biznesu jest ponad sześćset osób, osób, które już prowadzą swoje firmy, które startowały albo przy, przy robieniu właśnie tej Akademii Biznesu, albo później.
Albo później po przerobieniu kursu, albo w ogóle już wcześniej dołączając do kursu mieli czasem małe albo nawet bardzo duże firmy, więc wśród tych ludzi właśnie możecie dzielić się doświadczeniem, możesz mieć takie, taką grupę wsparcia. Ale nawet w wyzwaniu dziewięćdziesiąt dni, w którym już jest, już dochodzimy do trzech tysięcy osób, uczestników, którzy przeszli przez ten program przez ostatnich kilka lat albo dalej idą i ci ludzie też między sobą tworzą fantastyczną społeczność, więc tam znajdziesz na pewno ludzi właśnie, którzy myślą podobnie, być może do ciebie, jeśli właśnie masz jakieś ambitne myślenie i to bardzo ci pomoże właśnie w dojściu do jakiegoś sukcesu, bo takie wsparcie, posiadanie w swoim otoczeniu, wiesz, jakiegoś balansu po prostu, bo też nie mówię, żeby tutaj zrywać kontakt ze wszystkimi swoimi znajomymi, ale po prostu, żeby po prostu zachować jakiś balans, mieć ludzi właśnie i swoich starych znajomych, i też ludzi, którzy będą właśnie cię motywować do działania i wspierać w tym działaniu. Warto też zastanowić się właśnie nad nawykami, żebyś wyrobił sobie odpowiednie nawyki, bo ja wam zawsze tłumaczę, że obszary takie najważniejsze naszego życia, takie jak na przykład właśnie kariera, pieniądze, biznes, są obszarami, nad którymi musimy pracować w długim terminie. To nie jest coś, gdzie przez tydzień jesteśmy w stanie mieć spektakularne jakieś zmiany, osiągnięcia. To nie jest to coś, gdzie w ogóle powinieneś, jeśli no masz ambicje, że chciałbyś w życiu zarobić te pół bańki, milion, może kilka milionów, może więcej, nie? To nie jest to coś, co możesz zrobić w tydzień, czy miesiąc, czy nawet pół roku będzie ci ciężko, więc tu trzeba się nastawić na wieloletnie działanie i na prze, przeogromną konsekwencję w tym działaniu. Konsekwencje w tym działaniu. I żeby mieć tą konsekwencję w działaniu i działać właśnie przez tak długi czas, trzeba mieć odpowiednie nawyki w myśleniu i w działaniu, co właśnie wyzwanie dziewięćdziesiąt dni doskonale pozwala wam zbudować. I warto właśnie w sobie obserwować po prostu twoje negatywne nawyki, eliminować je albo ograniczać, a te pozytywne po prostu wzmacniać, kiedy to jest tylko możliwe. Kolejna sprawa to jest to, żebyś też właśnie miał ułożony konkretny plan. Tutaj to szkolenie o siedemnastej, darmowe, które dla was w tą niedzielę poprowadzę, bardzo będzie pomocne, bo na nim pokażę wam właśnie, jak taki plan budować w ogóle, po co, do czego on służy. Pokażę wam też może jakiś przykład, co taki plan może wam dać właśnie w kwestii finansów. I, i warto mieć ten plan, bo widzisz, jak dzisiaj na przykład zarabiasz pięć tysięcy miesięcznie, a twoim celem jest na przykład, żeby zdobyć milion, to przepaść pomiędzy tym, co jest dzisiaj, nie, a pomiędzy tym, co chcesz, żeby było gdzieś tam w przyszłości, jest przeogromna. Jest przeogromna i dla twojego umysłu ona będzie wręcz nie do przeskoczenia. Dlatego plan między innymi, to wam pokażę, daje ci właśnie możliwość zrobienia tych punktów kontrolnych. Tych punktów, które nie tylko pozwolą ci właśnie badać na bieżąco cały czas, czy idziesz w dobrym kierunku, ale też przede wszystkim będą dla ciebie takimi, będą dla ciebie takimi motywatorami, nie? Jakimiś miejscami, w których okej, nie muszę czekać pięć lat na nagrodę, czy dziesięć lat na nagrodę, tylko na przykład co pół roku, co dwa miesiące już mogę zobaczyć, że wykonałem swój plan. Możesz mieć tą wewnętrzną satysfakcję, która będzie cię motywować do dalszego działania. Ważne też, żeby właśnie tutaj wśród swojego otoczenia też zastanowić się, jakich możesz znaleźć sobie mentorów. Jakich mentorów? Od kogo się możesz uczyć tego? Bo co daje ci mentor? Co daje ci nauczyciel? Co dają ci szkolenia? Co dają ci książki? Oczywiście można samemu dochodzić do pewnych spraw. Można. Tylko na przykład dojście do pewnych spraw może ci zająć trzydzieści lat życia, a przerobienie jednego jakiegoś szkolenia załatwi sprawę w kilka na przykład tygodni.
I teraz pytanie, czy ty chcesz poświęcić po prostu kilkadziesiąt lat życia, żeby samodzielnie z, tą wiedzę zdobywać, to idź na doktorat, idź na uczelnię, gdzieś tam analizuj, rozkminiaj te wszystkie rzeczy, nie? Albo skorzystaj po prostu z wiedzy kogoś, kto już to zrobił. Kogoś, kto już to zrobił, kto potrafi innych nauczyć, jak to zrobić, więc korzystaj po prostu z gotowej już wiedzy, bo nie musisz wynajdować koła na nowo. Nie musisz wynajdować koła na nowo. Może by ci się udało kiedyś, ale po co? Po co to robić? Na tym polega cywilizacja i dlatego cywilizacja się rozwija, że po prostu uczeń przerasta mistrza. Uczeń uczy się od mistrza tego, co się może nauczyć, a później działa sam na przykład i bardzo często, bardzo często szukając dodatkowych rozwiązań, czy ucząc się od kilku mistrzów, staje się lepszy, lepszy niż każdy z nich z osobna. Więc dlatego korzystaj jak najwięcej po prostu z tej wiedzy. Niech twoja edukacja tak naprawdę na, na pełną parę zacznie się obok tej tradycyjnej edukacji. Większość ludzi, kończąc studia, czy liceum, technikum, nie chce już nigdy widzieć na oczy żadnej książki. Nie dziwię im się, też przechodziłem <laughs> przez, te, przez taką niechęć dużą do tradycyjnej edukacji. Ale tak naprawdę to poza właśnie uczelnią, poza liceum, poza podstawówką, poza gimnazjum, czy poza technikum, zawodówką, tak naprawdę tam kryje się prawdziwa wiedza, tam kryje się, kryją się prawdziwe umiejętności, te najwartościowsze umiejętności, które sprawią po prostu, że będziesz mieć lepiej w życiu, więc warto naprawdę, warto się cały czas doskonalić, warto cały czas szukać tego przede wszystkim też, czego musisz się nauczyć. Zidentyfikowanie właśnie tych obszarów, w których musisz coś nadrobić, w których nie masz wiedzy, nie masz doświadczenia, to już będzie bardzo duży krok. Dlatego ten film, myślę, dzisiejszy jest taki wartościowy, bo on da ci już bardzo dużo informacji, które trzeba po prostu sobie ogarnąć w życiu. I jeśli których ci brakuje, na przykład tak, to, że nie masz celu, albo nie masz odpowiedniego wsparcia wśród ludzi, nie masz mentorów, nie masz wiedzy, nie masz, masz złe podejście do pieniędzy i tak dalej. Jeśli rozpoznasz u siebie te sygnały, to nie powinno być, że napiszesz mi w hejcie w komentarzu tam e, Krzysztof Król, skąd ty wiedziałeś w ogóle, ty dupku, że, że ja tutaj mam takie braki w ogóle, jak mogłeś mi to wytykać. E, oczywiście to jest to, co człowiek myśli, a co pisze przeważnie, to jest e, <laughs> jakieś wulgaryzmy, nie? E, więc nie o to chodzi po prostu, nie, to, nie po to jest ten film, żeby wskazywać ci na twoje wady czy jakieś braki. Ten film jest po to, żebyś ty sam mógł po prostu spojrzeć, czego ci tutaj brakuje i mógł to nadrobić, nie? I... I właśnie bardzo ważną rzeczą jest, dlatego ja często przygotuję, przygotowuję dla was takie filmy, w których jest dużo różnych tematów, a niekoniecznie tematy są od razu rozwinięte, bo te filmy są po to właśnie, żebyście wy wiedzieli, czego macie się nauczyć, nie? Czego macie się nauczyć, co będzie potrzebne. Mi udało się tą drogę przejść kilkanaście lat, nie tylko właśnie tworzenia kilkunastu firm w różnych branżach, I, i przechodzenia właśnie przez różne porażki, sukcesy i tak dalej, ale to też było kilkanaście lat właśnie studiowania biznesu, gdzie starałem się uczyć od najlepszych, obserwować najlepszych, podglądać od nich po prostu to, co jest skuteczne, to, co ja mogę do siebie ukraść, tak można powiedzieć, nie? Jakieś metody, jakieś strategie, coś gdzieś po prostu od kogoś, od kogoś no, nauczyć się, nie? Czy podglądnąć, czy zacząć robić w podobny sposób i później ta synergia właśnie daje ci jakąś pełną wiedzę i pewną umiejętność. Więc dlatego, dlatego macie tutaj dzisiaj, w dzisiejszym tym filmie bardzo dużą wartość, bo to już jest po prostu kwintesencja, esencja tego, co jest ważne.
Kolejnym ważnym, ważnym tematem jest na przykład umiejętność delegowania. Umiejętność delegowania, czyli żebyś ty wreszcie nauczył się, bo wiele osób wiem, że tego nie, nie umie, ja też nie umiałem, żeby wykorzystywać czas innych osób, żeby niekoniecznie wszystko robić samodzielnie. Nawet jak jesteś na etacie i robisz karierę po prostu swoją i nie chcesz mieć swojego biznesu, bo nie każdy się do biznesu nadaje. Nie każdy się do biznesu nadaje. Biznes wymaga dużej bardzo e, cierpliwości, e, dużej samodyscypliny, e, takiego poczucia i chęci wolności właśnie kosztem tego, że no, jesteś właścicielem, jesteś odpowiedzialny za ten biznes. Zawsze wolność idzie w, razem w parze z odpowiedzialnością. Więc nie każdy się do biznesu nadaje, nie? Natomiast nawet będąc na etacie, wiele rzeczy po prostu możesz delegować, żeby zaoszczędzić swój czas. Wiele rzeczy możesz delegować i to było coś, czego ja na przykład się w życiu bardzo e, trudno uczyłem i bardzo się od tego broniłem rękami i nogami. Dlaczego? Bo na przykład, żeby mieć sprzątaczkę w domu, mi się wydawało zawsze, nie wychowywałem się w domu, w którym byłaby sprzątaczka, nie? Więc od małego nie miałem takich nawyków. Sam sobie wszystko ogarniałem, no aż zacząłem mieszkać w domach, które miały po paręset czy, czy, czy tysiąc plus metrów, to wtedy zauważyłem, że nawet jakbyśmy razem z żoną pracowali na pełny etat oboje, my po prostu w domu po osiem godzin sprzątali i wszystko ogarniali, to i tak nie damy rady, nie? <laughs> Bo raz, że nie jesteśmy w tym tacy dobrzy, a drugie, że, że właśnie po prostu czasowo nie jest to możliwe. Więc yy, czy kogoś do sprzątania, do zajmowania się dzieckiem, do yy, właśnie kogoś, żeby zdobywał dla ciebie wiedzę, czyli znalezienie odpowiedniego nauczyciela, to też jest delegowanie. No nie sam siedzisz i czytasz trzysta książek, tylko bierzesz jednego gościa, co przeczytał trzysta książek i on ci wykłada po prostu samą, samą mięsko, to co najlepsze było po prostu w, ty, w, ty, w, tej, w tych wszystkich materiałach, nie? Dodatkowo jeszcze ważne, żeby on miał też doświadczenie, nie? I on wtedy daje ci połączenie właśnie doświadczenia z teorią, złączone to razem, czyli to właśnie, co macie w wyzwaniu dziewięćdziesiąt dni i Akademii Biznesu. I teraz delegowanie może być na różnych płaszczyznach, chociażby no, takie, że na przykład co dwa tygodnie u nas tutaj przyjeżdża facecik i za pięćset batów, czyli jakieś sześćdziesiąt złotych po prostu w domu myje nam samochód. Oszczędność bardzo duża czasu, nie? Bo moglibyśmy pojechać na myjnię, tu wszystkie w Tajlandii myjnie są ręczne, ale to jest przeważnie no, dojechać, zebrać się, no to jest dwadzieścia minut, pół godziny, później powrót pół godziny, w tej myjni godzina, czasem trzeba czekać, więc dwie godziny czasu, hmm, czy to jest warte dla mnie sześćdziesiąt złotych? Ja i tak tam muszę zapłacić ze dwadzieścia trzydzieści na przykład, nie? Tyle w Tajlandii są koszty. No więc ja wolę jemu dopłacić te trzy dychy, bo moje dwie godziny czasu są więcej warte niż trzydzieści złotych. Rozumiesz, o co chodzi? Więc wiele rzeczy można delegować. Możesz sam w domu na przykład, nie wiem, kłaść sobie wykładzinę i zajmie ci to kilka dni, albo wziąć fachowca, zapłacić mu tam dwie stówki i on ci to zrobi w parę godzin, nie? No więc... Więc mówię, warto po prostu delegować, szanować swój czas. Szanować swój czas, bo ten czas i tak później możesz przełożyć na pieniądze, ale na pewno dużo większe pieniądze niż na przykład jakiś fachowiec coś zrobi za, za ciebie. Też pytanie, jak jest z twoją pewnością siebie? Jak jest z twoją pewnością siebie, z twoją samooceną? Czy ty siebie postrzegasz w tym świecie Jako osobę, która powinna być bogata, jako osoba, która zasługuje na to? Hmm? A może nie? A może po prostu plasujesz się właśnie gdzieś na tej najniższej warstwie, oglądasz może filmy o bogatych ludziach, ale w życiu nawet nie odważysz się pomyśleć, że ty też kiedyś mógłbyś bogaty, mógłbyś być bogaty. No i tu jest bardzo ważne pytanie, czy to wynika z tego po prostu, że faktycznie te pieniądze nie są ci aż duże takie potrzebne? Duże to mówię, może dla jednego dużo to jest sto tysięcy, dla innego to jest sto milionów, nie? Więc to dla każdego będzie inna skala. Natomiast jakieś większe pieniądze, czy one po prostu faktycznie nie są ci potrzebne, bo, bo wybierasz jakiś tam skromniejszy tryb życia? Czy może, czy może po prostu masz problemy z pewnością siebie i przez to, i przez to no, boisz się nawet postawić sobie jakieś ambitne cele, bo boisz się, że nie dasz rady. Boisz się, że się no, zawiedziesz sam na sobie, że nie, nie uda ci się, że przeżyjesz porażkę, porażkę. Nie chcesz tej porażki przeżywać, nie? Więc warto, warto tutaj też no, przeżyć taką przygodę w głąb siebie, a zresztą, którą będziecie mogli na tej Szkole Wygranych, więc przypominam, szkoła wygranych kropka p l, pisane szkola wygranych kropka p l. Tam już macie możliwość zamówienia biletów. No ale warto właśnie sobie pewne rzeczy takie poprzerabiać po prostu, poznać samego siebie, nie? Pod tego typu względami, bo może się okazać, że ty na przykład całe życie swoje byś zmarnował, nie z powodu tego, że tak chciałeś, tylko z powodu tego, że ktoś ci tam na przykład w dzieciństwie popsuł twoją pewność siebie. Więc warto ten temat przemyśleć. Warto też zastanowić się po prostu, co, co będziesz robić, jak już te pieniądze osiągniesz. Co one jeszcze ci dadzą, jakie możliwości, czy będziesz w stanie na przykład pomóc innym ludziom, nie? No jak będziesz mieć dużo pieniędzy, to jesteś w stanie pomóc wielu ludziom. Nie tylko finansowo, ale też w jakiś inny sposób wspierając ich pracę, będąc mecenasem sztuki, yy, fundując stypendium dla jakichś dzieciaków zdolnych, ale biednych, które nie mają na przykład na studia pieniądze gdzieś tam yy, na dobre studia, nie? Yy, Albo żeby się utrzymać na tych studiach. Możesz pomagać wielu osobom w swojej rodzinie, w swoim otoczeniu, a również obcym osobom, które po prostu wiesz, że tego, tej pomocy od ciebie no, potrzebują. Również w co będziesz inwestować te pieniądze, też warto wiedzieć po prostu, uczyć się tych tematów, zanim przyjdzie ten moment, bo jak już masz na przykład milion na koncie i zaczniesz się zastanawiać, w co zainwestować, to to naprawdę nie jest moment, żeby się uczyć. Wtedy jest moment, żeby już podejmować decyzję, bo przy milionie na koncie każdy tydzień, miesiąc zwłoki na przykład, to już są jakieś konkretne straty dla ciebie, to już jest konkretna kasa. Policz sobie sam na przykład, że powiedzmy na dziesięć procent nauczysz się inwestować milion, to masz sto tysięcy w skali roku, czyli jakieś, jakieś dziewięć tysięcy niecałe, powiedzmy tam osiem sześćset, osiem siedemset tysięcy miesięcznie. Więc każdy miesiąc następny to jest jakby strata dla ciebie osiem i pół tysiąca. Więc zastanów się, ile to jest warte w twoim życiu i zabierz się od razu za czytanie książki jakiejś właśnie o finansach. No bo do tego chcę was, moi drodzy, tutaj zmobilizować. Żebyście nie czekali na jutro, nie odkładali czegoś na za tydzień, na za miesiąc, na za rok, bo może teraz wydaje ci się, że masz dużo czasu, ale kiedyś tego czasu będziesz naprawdę żałować. Tego czasu, który teraz zmarnowałeś. Bo w momencie, kiedy zbudujesz swoje piękne życie i może zajmie ci to przez to właśnie, że się obijasz, że ciągle odwlekasz na później, To zajmie ci to na przykład czterdzieści lat. I będziesz mieć sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt lat i wtedy będziesz się wkurzał, cholera, czemu ja nie zacząłem pięć czy dziesięć lat wcześniej? Mógłbym się dłużej cieszyć teraz tym majątkiem, mógłbym się dłużej cieszyć tą jakością życia, a, a, a no już wiek nie wybiera i jak masz siedemdziesiąt lat, no to już nie, nie wszystko możesz robić tak dobrze, jak na przykład pięćdziesięciolatek czy czterdziestolatek, więc dlatego gorąco cię zachęcam, żebyś od razu teraz po wysłuchaniu tego filmu nie po prostu szedł i oglądał dalej, możesz oglądać inne filmy na naszym kanale oczywiście, ale nie żebyś po prostu dalej szedł w przeglądanie internetu czy w jakieś inne rzeczy, bo wtedy ten film będzie dla ciebie bezwartościowy. Natomiast jeśli natychmiast weźmiesz po prostu jakąś jedną rzecz, na przykład zapisz się na jedno z tych szkoleń albo na te dwa szkolenia darmowe zupełnie, które poprowadzę dla was w niedzielę. Weź, zamów sobie od razu jakąś książkę, na przykład na temat inwestowania, czy na temat właśnie zarabiania pieniędzy, czy na temat y, jeszcze jakiś inny rozwojowy, który pozwoli ci zadziałać w którymś z tych kierunków. Skorzystaj z czegoś, zrób coś od razu, co rozpocznie te twoje zmiany. Ja zawsze, kiedy jakikolwiek najmniejszy mam po prostu objaw jakiejś inspiracji, to od razu działam. Jeśli coś mi wpada do głowy, to od razu zaczynam to robić. Od razu zaczynam to robić, od razu gdzieś zasiewam to ziarenko i dlatego może te, tak dużo drzew wyrosło w moim życiu, symbolizujących właśnie, właśnie różne rzeczy, które udało mi się osiągnąć, bo po prostu ja dużo tych ziarenek zasiewałem. Dużo razy działałem, dużo razy po prostu podejmowałem próby, nie zawsze się udawało, wręcz szczerze mówiąc większość rzeczy gdzieś tam się nie udawało, nie? Które, które robiłem na przykład prowadząc daną firmę, no to, to, to prób było mnóstwo i na przykład dziesięć procent działało, a dziewięćdziesiąt procent to była po prostu nauka i szukanie. Natomiast ilość tych ziarenek po prostu sprawia wtedy, że statystyka działa na twoją korzyść. I wtedy możesz faktycznie skorzystać z tego, czy ktoś ma pecha, czy ktoś ma szczęście. Nie ma czegoś takiego jak pech i szczęście. Jest po prostu tylko statystyka. Ktoś, kto wiele razy próbuje, kto stara się cały czas wyciągać jakieś lekcje, doskonalić się, ten człowiek będzie mieć szczęście, ten człowiek osiągnie sukces. Po prostu wynikający ze statystyki. On spróbuje tysiąc razy, uda mu się może jeden na dziesięć razy, ale to i tak jest sto sukcesów. Człowiek natomiast, który nie próbuje, który e, poddaje się od razu, spróbuje dziesięć razy i ani razu mu się na przykład nie uda, no taki człowiek, taki człowiek przegrywa już na samym wstępie. Więc zadziałaj od razu teraz, oczywiście też wrzuć łapkę pod tym filmem, zostaw jakikolwiek tutaj komentarz. Widzimy się i w niedzielę na tych dwóch szkoleniach, a w styczniu widzimy się na żywo Szkoła Wygranych dwa tysiące dwadzieścia. Więc udostępnij też oczywiście ten film, jeśli Ci się spodobał, udostępnij go swoim znajomym. No a my widzimy się już w niedzielę. Do zobaczenia, więc trzymaj się, miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!